4 listopada 2011 roku w warszawskim hotelu Polonia odbyła się konferencja 60 minut z RE/MAX, na którą przybyli licznie zaproszeni goście. Celem konferencji było zaznajomienie się z firmą RE/MAX, sprzedającą najwięcej nieruchomości na świecie przy jednoczesnej satysfakcji klienta, która jako jedyna na rynku polskim jest w stanie te potrzeby zaspokoić. RE/MAX jest synonimem najnowszych technologii oraz kreatywnych materiałów wspierających sprzedaż i marketing, które służą globalnej sieci tworzonej przez ponad 6300 niezależnie zarządzanych biur RE/MAX w 84 krajach na całym świecie. Wśród osób, które wprowadziły nas w świat RE/MAX, był dyrektor regionalny RE/MAX Poland East Central Henry Sakowski. Przybliżył on zgromadzonym gościom, czym jest RE/MAX. Następnie porozmawiał z Krzysztofem Hec-Węgrzeckim, posiadającym ponad 20-letnie doświadczenie w branży w Australii, na Bliskim Wschodzie i w Polsce.
Głos zabrały również Agata Stradomska, właścicielka biura RE/MAX w Łodzi, która opowiedziała o początkach RE/MAX w Polsce, oraz jedna z jej agentek, Agnieszka Lorenczak. Gościem honorowym był Frank Polzler, współzałożyciel RE/MAX Europe, który zdradził gościom m.in. jaka jest recepta na sukces w branży nieruchomości. Po niezwykle interesującej konferencji Frank Polzler udał się na spotkanie z dziennikarzami. Zgromadzeni goście spotkali się w kuluarach przy lampce wina, aby wymienić się cennymi doświadczeniami i podzielić spostrzeżeniami dotyczącymi branży nieruchomości.